Minął tydzień, odkąd zaczęliście się spotykać z Markusem. Dziś rano podekscytowana przygotowujesz się w swoim pokoju.
To oficjalnie majowy dzień ślubu. Muszę dzisiaj wyciągnąć wszystkie przystanki.
Otwierasz szafę i sprawdzasz swoje możliwości.
Mój najlepszy przyjaciel jest złapany. Muszę dla niej wyglądać jak gwiazda. Co powinnam założyć? O rany, wyglądam anielsko. Maj i Markus będą zachwyceni, kiedy mnie zobaczą.
Dzwoni dzwonek do drzwi, a ty spieszysz się, żeby go otworzyć. Markus wchodzi do twojego domu z uśmiechem.
Markusie, jesteś wcześnie i wyglądasz gorąco, wow.
Haha, wszystko dla ciebie, kochanie. Nawiasem mówiąc, wyglądasz jak gwiazda. Daję ci delikatny pocałunek, gdy się zarumienisz. Gotowa do wyjścia? Bierzesz jego wyciągniętą rękę i idziesz za nim na zewnątrz. Nagle podchodzi do ciebie mężczyzna. Poranek? Rozpoznajesz go jako oficera, który ma cię chronić. Wszystko dobrze w ten piękny dzień? Uśmiechasz się i pokazujesz mu kciuki, żeby wiedział, że Markus jest kimś, komu ufasz. Masz grupę fanów, co? Kim on był?
On jest sąsiadem, on jest naszym kierownikiem budynku. Niedawno się wprowadził, miły facet, bardzo przyjazny.
Co za szczęściarz, widuje cię codziennie. Śmiejesz się z udawanego zazdrosnego tonu Markusa, a on pomaga ci wsiąść do samochodu. Wkrótce jesteście na weselu i ceremonia ma się rozpocząć. Kitty jest obok ciebie i płacze.
Dorastają tak szybko. Nadal myślę o Maj jako o mojej zasmarkanej dziewczynce, która biegała z brudem w butach. Przytul Kitty i rozśmiesz ją.
Obejmujesz ramieniem Kitty i przyciągasz ją bliżej. Z uśmiechem klepie cię po policzku.
Przynajmniej mam ciebie, Jenny.
Rozpoczyna się ceremonia i wkrótce Maja i Terry czytają swoje śluby przy ołtarzu.
W nocy rozpoczyna się przyjęcie. Ty i Markus idziecie pogratulować parze.
Dziewczyna! Jestem żonata, możesz w to uwierzyć? Uszczypnąłam się co 10 minut, żeby mieć absolutną pewność.
Maja śmieje się i odwraca do Markusa.
Teraz, kiedy jestem żonata, twoim obowiązkiem jest upewnienie się, że perełka nie stanie się nudne, dobrze?
Tak, proszę pani, masz moje słowo.
Hej, nie jestem nudna.
Następnie udowodnij to. Gdy pojawia się muzyka, Markus proponuje ci rękę do tańca.
Chodź, perełka, rozpocznij taniec i udowodnij mi, że nie jesteś nudna. To sprawi, że Maj będzie szczęśliwa i będę tańczyć z moim wymarzonym mężczyzną. To wygrana, wygrana. Zatańcz ze swoim chłopakiem, odwróć go. Haha, rozumiesz.
Niech wiek gwiżdże, gdy ty i Markus idziecie na parkiet i puszczacie się. Kilka minut później Markus daje znak DJ-owi i zaczyna grać powolny, zmysłowy numer.
Ty podstępna rzecz, zaplanowałeś to, prawda?
Absolutnie. Markus głęboko przesuwa dłoń wokół twojej talii i przyciąga cię bliżej. Łapiesz powietrze i na chwilę zapominasz, jak oddychać.
Och, Markusie.
Mam nadzieję, że ta piosenka nigdy się nie skończy. Wzdycha twój kwiatowy aromat, po czym składa delikatnie jak piórko pocałunek na twojej szyi. Czy ktoś ci powiedział, jak jesteś absolutnie piękna?
Masz, ale możesz to powtarzać. Nie przeszkadza mi to ani trochę.
Twoja prośba jest dla mnie rozkazem. Śmiejecie się, gdy oboje dalej tańczycie. Nagle ktoś krzyczy. Odwracasz się i widzisz nóż do rzeźbienia wbity w plecy Kitty.
Mój Boże, koteczek!
Ty, Maj i Markus biegniecie do niej, gdy impreza pogrąża się w chaosie.
Perełka, Maj!
Próbujecie namówić, ale nie możesz sformułować więcej słów. Wezmę pomoc i nie wyjmuj noża, wykrwawi się na śmierć.
Markus znika w tłumie, gdy stoisz w panice. Nagle ktoś ciągnie cię w próg.
Puść od mnie.
Masz zamiar spróbować uciec, kiedy widzisz, że twój oficer ochronny...
Co się dzieje? Czy jestem w niebezpieczeństwie?
Osoba, która zaatakowała Kitty, może również zaatakować ciebie. Musimy wyjechać teraz. Strach rozprzestrzenia się w każdym porcie twojej istoty. Masz zamiar iść za nim, kiedy zatrzymuje cię Markus. Wpatruje się w twojego oficera ochrony. Gdzie zabierasz perełka? Odsuń się. Masz zamiar wyjaśnić mu sytuację, gdy słychać głośny strzał. Ach! Ku twojemu absolutnemu przerażeniu twój oficer ochrony pada martwy u twoich stóp. Perełka, wyjdź ze mną. Markus osłania cię swoim ciałem i pędzi do twojego miejsca. Kiedy wracasz do domu, Markus nalewa ci mocnego drinka, połykasz go i krążysz niespokojnie.
Kto gźnął Kitty? Kto strzelił z pistoletu?
Markus wygląda na równie zdezorientowanego jak ty. Chciałbym wiedzieć, perełka. Wszystko wydarzyło się tak szybko.
Czy Kitty wszystko w porządku? Proszę, nie mów mi.
Kilka sekund temu napisałem do Mai. Ona właśnie odpowiedziała, Kitty jest stabilna. On to zrobił. Ale perełka, ten mężczyzna, który został zastrzelony, kim on był i dlaczego cię odciągał? Wzięłaś głęboki oddech.
Był moim oficerem ochrony. Czas poznać prawdę.
Mówisz wszystko Markusowi. O tym, jak zostałaś porwana i że osoba odpowiedzialna ponownie cię odnalazła.
Markus, proszę, nie zostawiaj mnie samą. Jestem tak przerażona.
Nigdzie się nie wybieram, kochanie, jestem tu z tobą. Markus całuje czubek twojej głowy i przytula cię bliżej. Zamykasz oczy i pochylasz się nad nim.
Chciałabym zapomnieć o wszystkim. Życzę tylko tobie i mnie prawdziwemu.
Więc pozwól, że pomogę ci zapomnieć o wszystkim, przynajmniej na jedną noc.
Wciągnij Markusowi pocałunek, odepchnij go.
Porzucasz powściągliwość i całujesz go. Twoje usta dotykają go z rozpaczliwą potrzebą. Perełka, nie obchodzi mnie to, czy to za wcześniej, ale kocham cię.
Powiedz to jeszcze raz.
Gdy Markus ponownie wyznaje swoją miłość, popychasz go na kanapie i siadasz okrakiem. Twoje ręce przewierają do niego i przyciągasz go bliżej, zatracając się w jego usta. Jestem twój, perełka, cały twój.
Nigdy nie pozwól mi odejść. Nigdy.
Nagle dzwoni telefon. To nieznany numer, a połączenie odbierasz drżącymi palcami.
Kto to jest?
Nie pamiętasz mnie, mój kwiatuszku? Na ten głos dreszcz cieknie po kręgosłupie. Oczywiście, że mnie pamiętasz. My mamy być moja droga, ale najwyraźniej niektórzy nowi ludzie w twoim życiu odciągnęli cię ode mnie. Zajmę się nim.
Zaatakowałeś Kitty, prawda?
Musiałem, mój kwiatuszku. Nie potrzebujesz jej. Nie potrzebujesz nikogo oprócz mnie. A wkrótce znowu będziemy tylko my we dwoje. Do zobaczenia wkrótce, mój drogocenny kwiatuszku. Twój porywacz rozłącza się, gdy czas wokół ciebie się zatrzymuje. Zwracasz się do Markusa. Czy to napastnik Kitty? Mów do mnie.
To tak, to był mój porywacz. Zaatakował Kitty i teraz on po mnie idzie.